Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną szachową potyczkę z roku 1987, która miała miejsce w mieście Termas de Rio Hondo, gdzie jeździłem Hondą, ale niestety tylko po mapach Google. Piękne argentyńskie miasto, do którego udał się sam Michaił Tal, czarodziej z Rygi, moi drodzy, w 87 zagościł właśnie w Termas de Rio Hondo, aby utrzeć nosa dla jednego Argentyńczyka, mistrza międzynarodowego George'a Gomeza. George Gomez zwrócił uwagę na to, że w tej partii gra z perspektywy bierek koloru czarnego, które są u dołu. Tu u niektórych może być takie małe. Aha, czyli gra z dołu, co? Czyżby wygra? No zobaczymy, moi drodzy, zostańcie ze mną z kawką czy też herbatką standardowo w dłoni. Co? Rozpoczynamy, nie będziemy przeciągać wstępu. Tal rozpoczyna partię ruchem C4, ruch lewostronny, partia angielska, chociaż nie przywiązujmy się zbytnio do tego nazewnictwa, jeśli chodzi o debiuty, bo będziemy tutaj świadkami takiej małej podróży między, no nie międzygalaktycznej, tylko między debiutami, takich transpozycji licznych. Dobra, po C4 mamy C6 z planem rzecz jasna D5, D4, D5, tutaj żadne bicie, skoczek wchodzi do gry na C3, dociska punkt D5, mamy skoczek F6 z obroną. Tutaj mamy już małe przejście do obrony słowiańskiej, ale tak jak mówię, będzie jeszcze inny debiut, który ukaże się na szachownicy. Po E3 mamy G6 i w tym momencie obrona Grünfelda. Wariant bodajże Schlechtera. No brzmi ostro, jak będzie? Zobaczymy, będzie ostro. Skoczek F3 ze strony Michaiła, goniec G7, hetman B3. Jakie funkcje ma ten ruch? No, docisk tutaj pola centralnego na D5, hetman patrzy też tutaj na B7, więc goniec za bardzo odejść póki co nie może. Mamy krótką roszadę ze strony czarnego, król zabezpieczony, goniec E2, goniec D3. Ogólnie rzecz biorąc w tych strukturach, tego typu strukturach, bicie no, jest kwestią czasu tutaj w centrum, to jest jedna rzecz. Druga sprawa jest taka, że białe bardzo chcą przeforsować posunięcie E4 właśnie przy pomocy gońca na D3. W tym wypadku jednak nie goniec D3, nie goniec E2, tylko goniec D2. Czarnopolak najpierw wchodzi do gry, to jest wybór Michaiła Tala. No tak mógł, tak chciał, tak zagrał, jak mawia klasyk. W tym momencie mamy E6. Jak widzicie, solidne wsparcie centrum, czterokrotnie aż broniony pion na D5. Ktoś powie, że problem jest z Białopolakiem, ale spokojnie. Ewentualnie jakieś B6 i wyjście na B7. Być może też po ewentualnym odbiciu Z goniec będzie się na tej przekątnej rozgrywał. Jak będzie, zobaczymy. Goniec D3 w planie C4, rzecz jasna. Mamy B6 z planem goniec B7. Tutaj jeszcze nie 4, tylko zabezpieczenie króla, profilaktyka przede wszystkim. Krótka roszada ze strony Tala. Skoczek BD7, goniec B7, być może wieża tutaj na C8 i plan zagrania nawet jakiegoś C5 może mieć miejsce. Skoczek BD7, następują bicia w centrum CD i tutaj nie CD, tylko ED.
W takiej wersji językowej tutaj zagrał Jorge Gómez i E4, wyczukiwane. Dzisiaj strasznie mi się język plącze, mam nadzieję, że to nie będzie jakaś wielka przeszkoda. E4. No ale tak naprawdę po biciu, co poszło w partii, skoczek bije na E4. Tal z izolowanym pionem na D4. No to oznacza to, że ten pion nie może być broniony przez swoich kumpli, towarzyszy, kamratów. Muszą go bronić figury, co często jest nieco problematyczne. Aczkolwiek tego pionka będzie może można pchnąć, jakoś zrealizować na zasadzie po prostu go wymienić i nie będzie z tym fantem żadnego problemu. Co byście zagrali w tym miejscu jako czarne, moi drodzy? Ja początkowo myślałem po prostu o biciu i tutaj dowolnym takim wyborze, wpuszczeniu gońca na E4 i teraz oczywiście pobronienie goniec B7. Być może taki, taki wariant, taki, taki, taki. Nie wiem, ciężko powiedzieć, łatwo się mądrzyć. Tutaj patrząc na analizę, gdzieś tam jeszcze przy jakimś wsparciu stokrybowym, więc w tym wypadku skoczek B4 było jak najbardziej grywalną opcją. Tutaj jednak mamy C5, moi drodzy. C5, jeszcze nie wszystkie lekkie w grze, a tutaj już do centrum atakują czarne. No, przy gońcu na G7 chcemy zagrać C5, żeby naciskać na pionka. Być może Gomez w tym wypadku spodziewał się bicia tutaj na C5, które jak najbardziej mogło paść w partii, ale tak naprawdę faworyzowałoby bierki koloru czarnego. Bo albo goniec B7 teraz, nie trzeba nic z tym fantem robić, albo bicie tutaj i uwaga, bo goniec bije, to jest oczywiście spekulacja, nie odchodzimy wieżą, tylko wrzucamy takie wtrącenie, skoczek bije C5 i są widły, nie ma czasu brać wieży, hetman odchodzi, pozbawiamy rywala Białopolaka, później goniec B7, wieża na C8 i gramy, jest fajnie. Zwróćcie uwagę na to, że tutaj też może być później strzał, tak? Może podwisać, więc czarne by się rozegrały z parą gońców pewnie ino chyżo. Tutaj jednak po C5 nie mamy bicia, Tal nie w ciemię bity, więc nie bije i gra co? Jak myślicie, co zagrał Tal w tym miejscu? Co wy byście zagrali jako białe? Kawaleria rusza, moi drodzy. Skoczek D6, tak było w partii. Skoczek paraliżuje troszeczkę pozycję czarnego, ze względu na to, że goniec chce wejść na B7, a nie może. I tu jest też wzrok, moi drodzy, skierowany bierek koloru białego. Co prawda dwukrotnie broniony, ale jeszcze jakiś goniec C4 może przyjść do głowy i teraz jest... No, dzieje się, dzieje się. Tal jak to Tal agresywnie, skoczek wszedł, moi drodzy, i co? Co byście zagrali w tym miejscu? Co byście zagrali w tym momencie? Co poszło w partii? W partii poszło po prostu CD. Nie wiem, czy to było takie pożądane. CD oczywiście było jedną z opcji, aczkolwiek nie jedyną. Hetman C7, żeby od razu być może zaatakować tego skoczka, chociaż być może jakiś goniec tutaj. W każdym razie tu padło bicie. I wygląda na to, że materiał jest ugrany. Nie za bardzo idzie teraz tego pionka odbić skoczkiem. Wiecie dlaczego? Bo wchodzi skoczek C5, atak z odsłony, materiał jest, moi drodzy, ugrany. I co? No i można powiedzieć, że czarne mają wygraną, więc jeden błąd, jeden taki kiepski, nieprzemyślany ruch i można się pakować, jechać z powrotem na, moi drodzy, No gdzie? Do Rygi. Ale nie, Tal nie chce jechać do Rygi jeszcze. On chce w tej Argentynie jeszcze troszeczkę posiedzieć. Po CD, co padło w partii. Kulminacyjny moment, moi drodzy. Co zagrał Michaił Tal w tym miejscu, w tym momencie? Ktoś powie Marianczello. Proste, goniec C4, trzy figury patrzą na dwukrotnie broniony punkt F7. Jak najbardziej była to opcja, chociaż teraz czarne mogłyby wrzucić fajny, być może dla niektórych taki nieprzewidywalny ruch troszeczkę, goniec A6. Tutaj jest strzał. Jeżeli poszłyby w to w tym miejscu białe i na przykład zechciały wybić z szachem na F7, bo mogłyby, to król idzie na H8. Wieża wisi. I tak na dobrą sprawę to nie jest wszystko. Zaraz wchodzi gdzieś tutaj, moi drodzy, skoczek C5, który będzie gonił hetmana i dla hetmana może być w pewnym momencie troszeczkę krótka przekątna, a skoczek z hetmanem bronią, moi drodzy, bronią gońca. Ale po tym ruchu skoczek będzie atakowany i hetman będzie atakowany, więc to może tutaj wisieć na włosku. Przy takiej nieostrożnej grze coś może polecieć. Tu miejmy na uwadze też, że jest atak wymierzony w wieżę, czyli jakość tutaj wisi na włosku. Dlatego też goniec byłby ciekawą odpowiedzią na ruch goniec C4, mam na myśli oczywiście goniec A6, ale tego w partii nie uświadczyliśmy, bo tutaj po CD poszło, uwaga, skoczek bije F7. No Tal jak czegoś nie poświęci, to ma gorączkę. Kaszle, źle się czuje. Coś niesamowitego. Ale przecież to jest dwukrotnie bronione. No czy to nie jest zbyt wczesne poświęcenie? Okej, zaraz jakiś goniec C4 po ewentualnym biciu wieżą. Ale czy to wystarczy? Być może tak. Wieża odbija F7. Pewnie wszyscy myślicie, że tak zagrał właśnie Gomez, ale nie, on zagrał w ogóle co innego. Bo wieża bije F7, zapewne goniec C4. Zaraz oczywiście jeszcze skok wchodzi tutaj na G5. Załóżmy, że hetman chce bronić, no bo dwukrotnie atakowana wieża, która była jednokrotnie broniona, jest to jeszcze związana, więc ten ruch mógłby przyjść do głowy. No to wiadomo, skoczek wchodzi, kolejna lekka figura, czyli już łącznie trzy figury atakują dwukrotnie bronioną wieżę, która nie czuje się zbyt komfortowo. No ktoś powie teraz skoczek E5, żeby tego dodatkowo jeszcze bronić, tego punktu i co? Nic Tal nie ma, wszystko się trzyma. No nie do końca. Wystarczyłoby zagrać teraz goniec B4 albo chociażby i wybić nawet, moi drodzy, na F7 right away. Dobra, pozycja aktywniejsza, myślę, że aktywniejsza dla białego, nieprzyjemna do gry dla czarnego. Wątpię, żeby był jakiś ochotnik, który chciałby przeciwko Michaiłowi Talowi zagrać tutaj czarnymi. W każdym razie nie wieża bije F7 w tym miejscu. Nic podobnego. Tylko skoczek C5. Łeb za łeb. Hetman za hetman, moi drodzy, tak można powiedzieć. Tylko czegoś tutaj chyba nie doliczył czarny. Tutaj co prawda materialnie wydawałoby się, że jest ok.
Tal w to poszedł, moi drodzy. Tal wybił tu. Oczywiście skoczek wybił hetmana na B6. Ktoś powie jeszcze, można by było szachować, tak? No jest podwójny szach, więc tak naprawdę nie ma czasu brać hetmana, ale w tym momencie król H8 i wierzcie lub nie, nic póki co nie mają tutaj białe. Hetman musi odejść, bronić gońca, zapewne wybicie i tutaj już parą gońców nie dysponują białe, a jeżeli białe nie dysponują parą gońców, no to nie będzie można korzystać z tej przekątnej aż tak aktywnie, jakby się chciało. Zaraz się tutaj gdzieś rozgrywa białopolowy goniec. Tu zawsze można też wybić i czarne myślę, że mają się całkiem nieźle. Ale tutaj, moi drodzy, nic podobnego nie poszło w partii, tylko Tal po prostu poszedł za ciosem, wybił hetmana na D8. Czarne rzecz jasna wybiły hetmana na B3 i teraz co? Ruch narzucający się to oczywiście król H1. Król w rogu, to oczywiście głupi żart. Goniec C4 z szachem. To będzie odbite, ale przecież wieża jeszcze odbije skoczka, więc materialnie wszystko niby C, wszystko ok. Ale zwróćmy uwagę na bezpieczeństwo króli. Porównajmy, co będzie za chwilę się działo, jeśli chodzi o to, który król czuje się bardziej komfortowo, do którego łatwiej się po prostu włamać, moi drodzy. I to nawet bez broni, po prostu przez okno balkonowe na parterze. Mamy król H8, rzecz jasna, bicie tutaj na B3, żeby tutaj struktury nie rujnować, żeby mieć silną figurę, żeby zaraz zagrać skoczkiem gdzieś na którejś z tych pól i straszyć po odbiciu jakimiś widłami. Tak było w partii, wieża odbiła w tym wypadku D8, skoczek E5 i tu jest mega duży problem. Ktoś powie, wieża F8 wszystko trzyma. Czy aby na pewno? A goniec B4? Widziałeś to, dobrodzieju? Przeoczyłeś chyba, co? Aktywność dużo lepsza, moi drodzy, przy tych figurach i tym ustawieniu czarnego monarchy można mówić, że białe mają już wygraną partię, mimo to, że materiał póki co pozornie jest równy. Nie na długo. Wieża F8 to była jedna z opcji. Tutaj w partii padło wieża D5. Taka oto zasłona, moi drodzy, ze strony Gomeza, ale to już jest ruch na wariackich papierach. Dlaczego? No, jest takie oddanie jakości, jeżeli tu bicie, to tu. Tylko że Tal tak naprawdę nie wziął teraz tej wieży, nie jest kompletnie nią zainteresowany. On ceni sobie tego gońca o wiele bardziej niż wieżę rywala na D5. I gra ruch wieża z F na E1, który wygląda tak naprawdę niepozornie, który ze sobą żadnych gróźb tak naprawdę nie wnosi tutaj nic do partii, no niczym nie straszy, może to miałem na myśli bardziej. Ale wierzcie lub nie, w tym wypadku mamy poddanie. Czarne, moi drodzy, w tym wypadku poddały partię, bądź też skończył im się czas. Przyznam wam szczerze, że nie doczytałem ze względu na to, że ja mam taką stronkę Chess Games, I tam są wszystkie partie mistrzów świata i nie tylko, między innymi Michaiła Tala też. Więc tutaj zobowiązuję co niektórych ciekawskich, jeżeli jesteście ciekawi, jak to było, dlaczego partia zakończyła się w tym miejscu. No, pogrzebcie troszeczkę, wejdźcie w Google, bo aż sam jestem ciekaw. Ja tutaj zobaczyłem jej przebieg, przeanalizowałem ją pokrótce i mówię od razu ją, moi drodzy, tutaj na gorąco, na bieżąco, póki jeszcze czas pozwala, żona gdzieś tam poza domem, no to można szybciutko nagrać, to mówię, działam. Tu na dobrą sprawę silnik, ja wiem, że się nie sugerujemy to aż tak silnikiem, jakby, jak to często pada z moich ust, natomiast tutaj silnik mówi, że jest 2,5 plus dla białego. Biały miażdży aktywnością, pozycja jest zdecydowanie aktywniejsza, lepsza dla białego, są przeróżne liczne groźby, tak? Po ruchu wieża z F na 1. Ale grać można. To zależnie od poziomu, chociaż ja nie chciałem grać tego czarnymi przeciwko takiemu graczowi jak Michaił Tal. No ale grać można, to zależy wszystko od poziomu. Jeżeli no, grają, nie wiem, amatorzy, no to już też jeszcze bubli można nastrzelać tyle, zarówno białe, jak i czarne, nie ma najmniejszego problemu. W tym wypadku czarne przegrały. Czarne przegrały, moi drodzy. Wygląda na to, że tutaj jako tako nie ma dobrych ruchów. No jest obrona skoczka, tak, no bo skoczek wisiał. Zaraz kolejna wieża wchodzi do gry. No, siła gońców jest niesamowita. Co prawda parą gońców wtedy dysponuje czarny, aczkolwiek pozycja jest zdecydowanie aktywniejsza, jeśli chodzi o bierki koloru białego. Dobra, nie będę przeciągał, moi drodzy. Tyle tutaj słowem podsumowania. I co, mam nadzieję, że do usłyszenia na kolejnym filmie, o ile nie wiem, o ile będę, o ile wy będziecie i wszystko będzie po staremu, a może po nowemu, zobaczymy. Dobra, dziękuję za te łapy, za pozytywne komentarze i dla tych, którzy wspierają mnie na Patronite. Trzymajcie się.